Jestem! Może mnie nie słychać, ale jestem. Boże, Warszawa to moje miasto, jak super. Nie słychać nic, ale nawet mi się Pokemon Go nie ładuje. Boże! Jak tu jest głośno! Ile tu jest rzeczy! Nie nadążam! Mister Junior mi się teraz wykluł. Dobra, jak będę gdzieś dalej, to się widzimy. To nie ma sensu, bo nic nie słychać. Pa! Dobra, ogólnie jestem w Arkadii. Prawie tu GPS nie łapie, ale to mniejsza. Fajne to są bardzo sklepy. I mam różowe włosy, bo kupiliśmy lakier i zalakierowałem. I spójrzcie na to. To wygląda jak brama do marzeń. Ja tu będę chciał wejść, ale za 9 minut około się sklepy otwierają, więc jeszcze będę miał czas, żeby tutaj przyjść. Strasznie duży jest ten sklep. Byłem na górze, jadłem już KFC, bo McDonald's oferty śniadaniowe. Ale drugi raz jadłem KFC, więc spoko. Ogólnie bardzo dobrze, ale...
Nie kłam, niedobre.
Bardzo dobre to było. Jak źle.
Obrzydliwe.
Przecież to było dobre. Te małe takie kurczaczki były spoko, ale te z kośćmi to już nie. Ja wziąłem jakiś kubełek, taki klasik jakoś tak. I dolewkę. I to było super. Nie lubię tam iść na górze, bo jak spojrzycie,
Idziemy do komentu.
tutaj jest strasznie. To jest mojej mamy ulubiony sklep. Ogólnie jestem z mamą tutaj właśnie w sklepie, bo przyjechałem, tak to sam bym nie przyjechał. I jest tu super, ale jest tu wysoko, a ja tam na górę iść nie chcę, ja się boję. Mam lęk wysokości, no taki trochę. No tutaj na pewno mam, ale no. A tak to zwykle się nie boję, tylko jak tutaj jestem, to bardzo. Otworzyli sklep Lego. Muszę tam wejść. Dzień dobry. Fajnie się kręci. O, tu się kręci ten z Star Warsów. Co jest? Pączka trzyma. <laughs> Ale to jest epicko.
Boję się góry, mówiłem.
Dużo mały.
Nagrywam ogólnie vloga, takiego jakby vloga z tej podróży. Mówiłem, że boję się góry, po czym bierzesz mnie na górę.
Nie góry, tylko wysokości.
Po czym bierzesz mnie na górę, myślałem, że idziemy do Maka, od razu tymi schodami do Maka. Jesteśmy, nie wiem gdzie, ja się tu boję.
Tak zwane centrum handlowe.
<laughs>
Przyjechał słoik do Warszawy i zgrywa małpiszona.
Tak się mówi? Ja się boję po prostu, dzbanie.
O, ale bo ty się teraz za bardzo nakręcasz.
A jaki fajny sklep.
Chcesz wejść do tego sklepara?
Nie. Ale ładnie wyglądał.
Jesteś dziecko epoki sklepów online.
Proste, że chcę coś do jedzenia. Udało się! Ala, jak oceniasz tą podróż?
Większej żenady dawno nie przeżyłam.
Juhu! Też się cieszę. I tak się prezentuje mój dzisiejszy obiad, śniadanie, kolacja. Hamburger oczywiście bez pikla. Tylko prawilne osoby ją bez pikla. Jest bez pikla. Mam frytki, mam ketchup, kepucz, którego pewnie nie skorzystam. I mam kolę. <laughs> Nie mogę się doczekać, aż to zjem. A tam jest Ala. Ala jest team KFC, a ja jestem team McDonald's. Dzień dobry, co tam pani zamówiła?
Kawa na ławę.
Kawę na ławę?
Nie, kurczaka.
Jakiego kurczaka? A ty chyba wiesz, co zamówiłem.
Tak, ja wiem.
Smacznego. Idziemy.
Patrzę.
I ty tak na ludzie?
Tak, to się nazywa życie.
Co to są za dźwięki?
Jedziemy po torach.
Jak się nazywa żałosna iluzja? Żaluzja. Pójdziemy mystery boxa kupić.
No.
Samochodzik, by the way, samochodzik. Ja kupię przez te sklepy.
Balon w kształcie zwierzątka, jak w Shreku.
A sklep jest hitem.
Pamiętacie tę scenę?
Ciekawe, czy ktoś na nim zrobił. Chwila. Nie, ale ktoś zrobił na nim roka.
Prawie.
To są te mystery boxy? Dobra, biorę tego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra, wzięliśmy te rzeczy. To jak idziemy robić opening?
Siemano, otwieramy to. No. I też jak będę to otwierać, powiem wam, dlaczego nie gram akurat teraz w Pokemony. I mogę wam teraz powiedzieć, nie gram, bo telefon mi się rozładował i nie zdążyłem naładować powerbanka. Trochę go naładowałem, ale później okazało się, że naładowałem telefon tym powerbankiem i od razu zaczął mi się rozładowywać, nawet jak z niego nie korzystałem. Więc teraz nagrywam to innym telefonem. Super, co nie? Tak, też się cieszę. Dobra, otwieramy to coś. I ciekawe, co tam będzie. Obstawiajcie w komentarzu. Wcale jakbyście nie widzieli. O! Jo! Dobra. Patrzcie! Jaka panda! Warto było dla tej samej pandy. Dla samej pandy warto było. Warto było kupić to. Dobra, i dalej co mamy? Jak już mieliśmy tę słodką pandę. Dalej mamy... Tara! Tą słodką pandę. Kolejna panda. Czekaj, jak ją mogę... Patrzcie. <laughs> Jezu, ale wiatr tu jest. Nie wiem, czy mnie słyszycie nawet. Ale kolejną pandę mamy. Jakbym miała jakiegoś patyka, to mogę... Ale mam pomysł! Ala!
Chodź tutaj, daj rękę.
Nie Ona się odpina?
Daj rękę.
Bransoletka! Co jest? Ala, aż ci telefon spadł. <laughs> Patrzcie, bransoletka! To jest bransoletka! Ale ja myślałem, żeby o ten stojak do telefonu podpiąć. Ale epickie to jest. Dobra. Super. Już nic w środku nie ma, ale było... Ala. Ale było warto dla tych pand. I nic nie widzę na oczy. A teraz jesteśmy pod Pałacem Kultury Pierwszej Nauki.
Pałacem Kultury.
Tak.
<laughs> I nauki.
Tak piszę? Aha, myślałem, że to jest Rzym, po rzymsku. Dobrze, nieważne. Ja będę z nią chodził teraz. Więc co? Jak coś nagram jeszcze, to się widzimy.